Siemanko, z tej strony Szparu i dzisiaj jesteśmy na drążkach. Przeprowadzimy sobie nieziemski trening, nieziemski, bo dzisiaj będę fruwał na drążku i zasady tego treningu polegają na tym, że każda jedna subskrypcja równa się jedno podciągnięcie na drążku. Dzisiaj na ten moment, kiedy nagrywamy ten film, jest 224 subskrypcje, także jak sama nazwa wskazuje, czeka mnie 224 podciągnięć. Z tego, co sobie liczyłem, najlepszą formułą będzie 4 podciągnięcia w 55 seriach. Jeśli myślicie, że mi się uda, zostańcie ze mną do końca. A tak poza tym, co jakiś miesiąc, co 2 miesiące będziemy aktualizować taki filmik i po prostu jak będzie na przykład 300 subskrypcji za 2 miesiące, to robię 300 subskrypcji na jednym treningu. Także jeżeli chcecie, żeby moje plecy i bicepsy były skatowane, to zostaw suba, a my lecimy i zabieramy się za rozgrzewkę. Znajdujemy się na drążkach na Baranówce 4. Pokaż, Mati, jak to wygląda. Na tym obiekcie możemy robić dosłownie wszystko z dziedziny street workout. A my zanim przejdziemy do głównej części treningu, oczywiście musimy się najpierw rozgrzać. I taka rada ode mnie dla Was, że jeżeli robicie barki, plecy, to nie rozgrzewajcie tych łydek tak jak ja przez 20 minut, tylko dlatego, że nie umiecie robić OHP i się bujacie, tylko bierzecie sobie taką gumę, czy jak to się robi, bo już zapomniałem. A, i takiego narciarza, nie? Na gumie. Pyk i przyciąganie. I w tych takich fazach, co będziecie ściągać drążek w dół, takiej jakby fazie ruchu chcecie ten ruch odwzorować na rozgrzewce, żeby potem lżej się ćwiczyło. Jest godzina 8:30, umówiliśmy się z rana z tego powodu, żeby sobie spokojnie właśnie nagrać, żeby nie było cringe'u, jak to będzie 10 osób. Także jak możecie zauważyć, za mną jest cień, światło nie jest najlepsze, ale mam nadzieję, że sobie z tym jakoś poradzimy. Jesteśmy po rozgrzewce. Formuła tego treningu będzie wyglądała tak, że co minutę wykonujemy 4 podciągnięcia i musimy się wyrobić w około 55 minut. Także jeżeli już zaczniemy, włączymy stoper, to już nie ma przebacz, lecimy do odciny, aż pękniemy, bo jestem umówiony za około 1,5 godziny na gierkę na B4, która jest tam. Możesz pokazać, jak w tamtą stronę będę się udawał. Dzisiaj za stoper będzie służył mój prezent, który dostałem od widza jakieś 2 minuty temu na filmie. Także Samsung Galaxy J1 będzie robił też za DJ-kę, bo wzięliśmy sobie JBL-a Go 2, właśnie wjeżdża Reto Bill Kit. I jeszcze między seryjkami Mati albo ja Mateuszowi będę zadawał jakieś krótkie pytanko, na które będziemy mogli odpowiedzieć jednym zdaniem bądź tak lub nie. Także zabieramy się za pierwszą serię.
Zaczynamy!
Ej, nie ogoliłem pach jak coś. To sorry. Jeszcze 54, dawaj Mati pytanko. O wszystko możesz zapytać.
Pepsi czy cola?
Pepsi. Testosteron czy Synthol?
Testosteron.
Okej. Dobra, lecimy, kolejna minuta.
SP22 czy LO3?
LO3. Lecisz, Mati, druga. Piłka czy siłownia?
Myślę, że na ten moment siłownia. Trzecia seria. Samochód czy autobus?
Autobus. Technikum czy liceum?
Liceum. Przybyszówka czy Orły Rzeszów?
Przybyszówka. Flaga czy front lever?
Flaga. Mistrzostwo Polski czy pierwsza dziesiątka na świecie?
Pierwsza dziesiątka na świecie. CLJ juniorów w piłce czy wystąpienie na scenie w Sopocie?
Wystąpienie na scenie w Sopocie. Siłownia czy drążki?
Siła. 5 serii za nami, jeszcze 50. Yeah. W Rzeszowie mówią bon dia. Woda czy herbata?
Masa czy redukcja?
Masa. Białko w prochu czy serek wiejski?
Serek wiejski oczywiście. Szachy czy YouTube?
<laughs> Ale tylko powiedzieć. Szachy. Białko zwierzęce czy roślinne?
Roślinne. Koty czy psy?
Psy.
Z psami trzymasz?
Sami trzymam. Studia czy YouTube?
YouTube. Tako czy białas?
Biała. Mama czy tata?
Maraton czy scena?
Maraton. Pieniądze czy przyjaźń?
Przyjaźń. Polska muzyka czy zagraniczna?
Polska.
Fanpage czy strona internetowa?
Strona internetowa. Adidas czy Nike?
Adidas, super stary. Cierpliwość czy samodyscyplina?
Cierpliwość. Klapki czy japonki?
Japonki. Mieszkać w Polsce czy za granicą?
Za granicą. Mieszkanie na wyspie czy mieszkanie na lądzie?
Na wyspie. Blacha czy BKKSH?
BKKSH zdecydowanie. CS czy szkoła?
Szkoła. Szkoła normalna czy zdalna?
Normalna, kurde. Davis czy pomarańczowa budka?
Pomarańczowa. Allegro czy AliExpress?
Allegro. Lato czy zima?
Lato. Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
Boże Narodzenie. Owca WK czy kura workout? Owca.
Kreatyna czy cytrulina?
Kreatyna. 300 to mit czy JTCNW?
Żadne, oba są beznadziejne. Tank top czy bokserka?
Tank top. Morze czy góry?
Może. Duża łapa czy kuliste barki?
Kuliste barki. Dziewczyna z Polski czy z zagranicy?
Polski. Polki najpiękniejsze. Etat czy firma?
Firma. To teraz pytanie do ciebie. Kreatyna czy cytrulina?
Cytrulina. Majówka czy Sylwester?
Majówka.
Marchew czy banan?
Banan. 2300 kilokalorii czy 3800?
3800. Rafał Trzaskowski czy Andrzej Duda?
No to kolega, jak mnie wjebałeś, to ciebie też wjebie. Andrzej Duda czy Rafał Trzaskowski?
Hip-hop czy pop?
Pop. Bananowe dzieciństwo czy szare bloki?
Szary blok. Takie spodenki kąpielowe długie, dłuższe czy majtasy?
Czy majtasy? Kopielowe, takie długie. Futsal czy piłka na trawie?
Futsal.
Wąska talia czy duża masa mięśniowa?
Wąska talia. Super samochód sportowy czy dom jednorodzinny?
Dom jednorodzinny. Oszczędzanie czy inwestycja?
Inwestycja. Parówki na śniadanie czy jajecznica?
Jajecznica już. Kiedyś były parówki. Kalistenika czy ciężary?
Kalistenika. Trójbój czy zawody sylwetkowe?
Zawody sylwetkowe. Słuchawki douszne czy nauszne?
Douszne.
Teraz zmieniamy aparat z tego względu, że na tym, na którym obecnie nagrywa Mateusz, jest za mało miejsca. Po prostu ma 16 GB pamięci wewnętrznej. Także sprawdzimy, jak sobie radzi w terenie Samsung Galaxy J3 jednak, jak się okazało. Także zobaczymy, na ile się sprawdzi telefon darowany od widza. Zaczynamy.
Bo jeszcze stoper nam nalicza.
30, jeszcze 24.
O chuj.
Do końca mamy 24 serie. Jak sprawdza się aparat, Mati?
Fenomenalnie.
No to lecimy.
Samsung Galaxy J3 czy Xiaomi Redmi Note 5?
Samsung Galaxy J3. U, Mati już poważnie, bez koszulki. KFC czy McDonald's?
McDonald's. FIFA czy Netflix?
FIFA. Więzienie czy psychiatryk?
Więzienie.
Marzec czy kwiecień?
Kickboxing czy MMA?
Kickboxing. Burza nad twoją głową czy trzęsienie ziemi?
Burza nad moją głową. Jeszcze jedno. Dom jednorodziny czy szeregówki?
Szeregówki. Siatkówka na Rosirze czy siatkówka w parku?
Na Rosirze. Nie nagrałem, ale mi też tam jedną serię ucięło. Dzień bez jedzenia czy dzień bez picia?
Dzień bez jedzenia. Okulary czy soczewki?
Okulary. Dobry trening z zakwasami czy słaby trening taki o? Po prostu.
Proste, że dobry trening z domsami.
State it's only over when the day is done.
Duże siano czy duży biceps?
Duży biceps.
Matter what we think when it's over.
Wszyscy, którzy tu dotarli, piszą: Mati, nie poddawaj się. Mati, don't quit. Na łyso czy dredy?
Na łyso, bo już byłem.
Raise your voice and raise your power, your power.
Policja czy wojsko?
Policja.
To leave it all behind. Raise your voice and raise.
Minuta handstand czy 10 muscle upów?
10 muscle-upów. Kebab czy lody?
Kebab. Dara fit czy Dara nie fit?
Nara fit. Ojciec lekarz czy matka adwokat?
Ojciec lekarz. 6 giga RAMu czy 64 pamięci wewnętrznej?
64 pamięci wewnętrznej. Sprawdzian czy niezapowiadana kartkówka?
Sprawdzian. Popek czy strachu?
Strachu. 55 serii po 4 podciągnięcia czy 10 serii po 10 powtórzeń?
55 po 4. Polskie filmy czy zagraniczne?
Zagraniczny.
Wyjdziesz na tą rurę za rok czy za 8 lat?
Za 8. Jeszcze 12 serii.
'Cause this is our last chance to leave it.
Pompa mięśniowa czy regeneracja?
Pompa mięśniowa.
Raise your power, yeah.
Odciski na rękach czy bez odcisków?
Odciski na rękach.
Behind, raise your voice, raise your power, yeah.
Blondynki czy brunetki?
Brunetki.
Ostatnie 10 serii.
Ciężka praca i końcowy efekt zadowalający, czy coś przyszło znienacka i masz to od razu?
Ciężka praca, ale wiem, że często jest to drugie. Wódka czy papierosy?
Nic z tych rzeczy.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go.
Pull czy push?
Push.
Inside you, in the black of night,
Odżywka białkowa z mlekiem czy wodą?
Z mlekiem.
just to know what you knew. Rest.
100 na ławie czy 20 podciągnięć nachwytem?
20 podciągnięć, bo 100 mam.
Oh, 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 lost control.
To samo pytanie do ciebie, 100 na ławie czy 20 podciągnięć?
100 na ławie. Bajki czy horrory?
Bajki.
I'm in the dead of the night.
Będzie wojna to w kraju czy uciekasz?
W kraju.
Let the darkness take control.
Szeroki chwyt czy wąski?
Szeroki, ale teraz sobie wąski, bo już tamten jest spompowany.
<laughs>
Utrzymanie w grupie C czy strefa spadkowa w grupie B?
Utrzymanie w grupie B. <laughs> Cienki czy gruby drążek?
Dzięki.
Darkness.
500 subskrypcji do końca roku czy 5-0 na półmetek? Średnia.
Nie no, to jest subskrypcji, proszę.
Zdecydowanie.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go.
Siedzenie w domu cały dzień czy 24 godziny na nogach?
24 na nogę. Trzeba działać.
Eyes till you're blinded by the lies, so you can see
Ulubiona postać z WK Teamu.
Robur.
Ostatnie 3 serie.
as I lost control. Oh, it's
Formuła 1 czy wyścigi motorowe?
Wyścigi motorowe.
in the dead of the
Jedna dziewczyna na lata, czy parę szybkich związków?
Jedna dziewczyna na lata.
Dwie serie, moje dłonie już odpadają, ale czegoś się nie robi dla ukochanych widzów.
My tak samo. Miasto czy wieś?
Miasto. Bycie masnym klocem, czy bycie wieszakiem kocurem? Takim zwinnym.
Pieszak kocur.
Ostatnia seria, także chciałem wszystkim bardzo podziękować za to, że zostawiają subskrypcje, za to, że są po prostu, za to, że chcą oglądać mój kanał. A ja obiecuję wam, że lecimy dalej, nie poddajemy się. Nawet jak widać, bez telefonu. Mam na tyle super grupę, że damy sobie radę w najgorszych warunkach. A ostatnią serię dedykuję specjalnie moim 4 multikontom, z którym piszę codziennie sobie komentarze, żeby podbijać zasięgi. Ja żartowałem oczywiście, ale lecimy.
Love the touch but never love the feeling. Why do I, baby, why do I love the way you
Ostatnie, najtrudniejsze pytanie. Wrzucisz ten film, czy go nie wrzucisz?
Nie wrzucę.
No i trudno.
A ty, Mati, co powiesz moim widzom? I zarówno swoim, bo pewnie część ich ogląda również ciebie.
Że mam nadzieję, że oglądacie również Szparu, kanał Szparu.
Bo to pewnie są na moim kanale, to muszę oglądać.
Głównie to jest na jego kanał, więc ja się tutaj tylko sprawdzam, jak sobie dam radę.
Bardzo sobie dam radę. Także łapę dla Matiego także musi być.
Myślę, że na swój kanał nie będę wrzucał czegoś takiego, bo no jak już jest na kanale.
Dobra, rób i tak wytnę.
Dobra.
Twoje pierdolenie o Chopinie. Obejrzysz ten film?
Ja obejrzę.
I czy chciałeś zrobić muscle upa w ostatnim powtórzeniu?
Chciałem przyłożyć nadgarstki, ale nie chciałem zrobić muscle upa, bo wiedziałem, że nie dam rady.
Okej. Dobra. Także nasze 55 serii po 4 podciągnięcia dobiegły końca. Mam nadzieję, że się podobało, że Was to zmotywowało do pracy. Nie ma rzeczy niemożliwych, tak jak widać, normalnie robimy na treningu około 70, ale jeżeli jest wytrwałość, samodyscyplina, to jesteśmy w stanie osiągnąć wszystko. Także chciałem Wam bardzo podziękować za oglądanie pewnie tego długiego odcinka. Ja lecę teraz na piłeczkę, jest godzina 9:55, także wyrobiliśmy się w jakieś godzinkę 5 minut łącznie z drobnymi problemami technicznymi, także jeszcze raz dzięki i widzimy się w następnym odcinku.